Witajcie moje kochane wdzięczne serca i wszyscy nowi widzowie. Jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, to tym bardziej zostań razem z nami i zobacz, co się będzie dzisiaj działo, a będzie bardzo ciekawie, dlatego że przed nami trzecie Q and A i dwa kolejne pytania od dwóch różnych osób. No, tak więc możemy od razu zaczynać. Zdradzę tylko tak na zachętę, że dzisiaj będę mówiła o tym, jak to się dzieje, że mamy dwie różne twarze oraz o tym, co przeszkadza w osiągnięciu wdzięcznego serca. No to zaczynamy. Pierwsze pytanie na dziś. Zastanawia mnie jeszcze tylko, co oznacza, że ktoś jest letni. Z góry dziękuję. Autor tego pytania też wysłał ten fragment, który pewnie większość z Was kojarzy, o byciu zimnym lub gorącym. Takie moje pierwsze skojarzenie to być letnim oznacza być gdzieś po środku. Dlaczego tak ludzie robią? Bo to jest wygodne. Być po środku w relacjach i nie opowiadać się po jednej stronie, z każdym trzymać, każdemu przytakiwać. Być po środku chociażby w różnych wyborach. Raz decydować jak osoba wierząca, jak osoba wybierająca taki sposób na życie, a raz zupełnie odwrotnie, bo akurat taka sytuacja się pojawiła, że tak było dla mnie lepiej. Można dopasowywać swoje decyzje do sytuacji, gdzie powinno być odwrotnie. Człowiek, który się opowiedział, który jest zimny lub gorący, bardziej wybiera sytuację, wybiera ludzi, wybiera swój sposób na życie pod decyzję, którą uprzednio podjął, a nie odwrotnie. Jeżeli ktoś potrafi się określić jako zimny lub gorący, oznacza, że jest niesamowicie odważny, stanowczy, potrafi decydować o tym, co go otacza. Ma na to wpływ i świadomie wykorzystuje ten wpływ, a nie daje się ponieść przez czynniki zewnętrzne i jest jak taka chorągiewka na wietrze. To człowiek letni nie podjął decyzji, czy wybiera Pana Boga, czy go odrzuca. Tak jak już mówiłam, można mieć dwie twarze w relacjach, w różnych decyzjach, ale wszystko sprowadza się do Pana Boga. To, czy ty na przykład pozwalasz na to, by ktoś oczerniał innego w twoim towarzystwie, czy nie, tak naprawdę w swoim gruncie ma pytanie, czy ty wybierasz Pana Boga, czy go odrzucasz. Drugie pytanie na dziś. Witam serdecznie. Czy można osiągnąć wdzięczne serce bez chęci i decyzji przebaczenia sobie ludziom?
Widzę, że tutaj autor tego pytania to wdzięczne serce określił jako taki stan, można się domyślać, że duchowy, emocjonalny, który w pewnym momencie się osiąga. Gdyby rzeczywiście tak na to spojrzeć, to na pewno nie da się w pełni osiągnąć wdzięcznego serca, jeżeli nie przebaczy się sobie i innym ludziom. Nieprzebaczenie kryje w sobie mnóstwo rozgoryczenia, żalu, nawet nienawiści. Nie dzieje się to jedynie w sferze myśli, ale to idzie dalej zgodnie ze schematem A B C, o którym Wam często wspominam, czyli te negatywne myśli o kimś lub o samym sobie wywołują w Tobie nieprzyjemne emocje, a one prowadzą Ciebie do różnych zachowań, które świadczą o tym, że nie przebaczyłeś sobie czy innym ludziom. Z tego nieprzebaczenia tworzy się cała Twoja życiowa postawa, z którą Ty na co dzień funkcjonujesz. Bo pełen stan wdzięcznego serca to jest pełna Boża radość, Boży pokój, Boża miłość i po prostu pełnia szczęścia. Te myśli i emocje y, cały czas cofają Ciebie do przeszłości i każą Tobie tam pozostać. Bo cały czas rozpamiętujesz jakąś sytuację, jakąś osobę, swoje zachowanie z przeszłości właśnie. Być wdzięcznym Bogu i innym ludziom to dziękować tu i teraz, dlatego że tu i teraz dzieje się Twoje życie. Tu i teraz ludzie dają wiele z siebie i Ty możesz za to dziękować. Tu i teraz żyje Pan Bóg, bo teraz możesz żyć w Jego obecności, teraz On zsyła na Ciebie Boże błogosławieństwa i wiele różnych łask. Jeżeli Ty cofasz się do przeszłości, to automatycznie oddalasz się od Boga, który y, żyje w teraźniejszości. Jednak, i tutaj mam nadzieję, że, że, że już sobie nie odpowiedziałeś na to pytanie i nie wyłączyłeś. Zostań razem ze mną, bo teraz jest bardzo ważny moment. To, że Ty jeszcze nie przebaczyłeś sobie i innym, nie oznacza, że Ty nie możesz być wdzięczny i że Ty sobie tą wdzięczność musisz odłożyć na później. W żadnym wypadku. Ja zawsze powtarzam, że wdzięcznym człowiekiem możesz stać się już teraz. I może nie będziesz wdzięcznym pod każdym względem, ale dziękować możesz już teraz. Jeżeli potrafisz otworzyć usta i wydobyć z siebie dźwięk, to już teraz możesz zacząć na głos dziękować Panu Bogu. Już teraz możesz pójść do kogoś i komuś za coś podziękować, co dobrego dla Ciebie zrobił. Wiadomo, że jest to trudniejsze, jeżeli chodzisz z nieprzebaczeniem w sercu, dlatego że nie jesteś spójny. Na zewnątrz starasz się być wdzięczny, a w środku masz niewdzięczność i nieprzebaczenie. Natomiast nie poddawaj się i mimo tego nieprzebaczenia dalej dziękuj Bogu, A Bóg będzie ciebie przemieniał. Bóg będzie dawał tobie coraz więcej radości, pokoju i miłości. On będzie oświetlał swoim światłem te wszystkie ciemne miejsca, pełne tego żalu, pełne właśnie tej nienawiści. Tutaj możesz odwrócić tą sytuację i nie zastanawiać się, czy będę wdzięczny, skoro nie przebaczyłem, tylko właśnie będę wdzięczny i dzięki temu mogę przygotować się do tego przebaczenia. I tutaj od razu takie e, praktyczne wskazówki, jak możesz to zrobić. Otóż przede wszystkim dziękuj Panu Bogu za tego człowieka, tych ludzi, którym nie przebaczyłeś. Dziękuj za to, jacy są, co robią, jak się zachowali kiedyś, co zaszło właśnie w przeszłości, czego nie możesz im wybaczyć. Jeżeli nie możesz przebaczyć samemu sobie, dziękuj za siebie, za to, jaki jesteś, jak żyjesz, co zrobiłeś w swoim życiu. Dziękuj Panu Bogu i dziękuj też tym ludziom, którym nie możesz przebaczyć. To jest strasznie trudne, ale ty możesz na poziomie behawioralnym zacząć zmieniać swoje emocje i myśli i przez to właśnie Pan Bóg przemieni twoje serce. Możesz po prostu odwrócić sytuację i zacząć od drugiej strony. Moi drodzy, ci, którzy jeszcze nie przebaczyliście, nie poddawajcie się, bo wdzięczność jest dla każdego. To na tyle. Dziękuję Wam bardzo. Be grateful i do zobaczenia już w kolejnym odcinku.